Ale ta hulajnoga ma coś wyjątkowego, a to jest kontrola trakcji. No i co my tutaj mamy? Zobaczcie na tą rzecz. Więc pierwszą moją taką uwagę zwróciły amortyzatory, dlatego że nie mamy tutaj takich klasycznych sprężyn, tylko wszystko jest schowane w tym miejscu tutaj, gdzie tam się odbywa ta cała amortyzacja. Swoją drogą teraz dopiero przyjechałem i silnik jest ciepły. Mamy tutaj napęd na wszystkie koła. Mamy tu hamulce tarczowe, hydrauliczne. To jest ciekawe, bo przeważnie w pojazdach montuje się hamulce z jednej strony, a tutaj mamy z tej strony tarczę. Natomiast z przodu mamy już tarczę po drugiej stronie. Błotnik jest wyposażony w lampkę. Kiedy sobie hamujemy, to ta lampka zaczyna tak migać. Mamy też tutaj kierunkowskazy, ale cyk, tak to wygląda. No i chodźmy teraz do tyłu. <laughs> Nie? No już widzicie, o co chodzi. No. Co do jakości wykonania tej hulajnogi, to muszę przyznać, że jest... Yy, nie jest źle. Jest całkiem dobrze wykonana, ale gdzieniegdzie widać takie nie do końca dobre spasowanie, jak na przykład gdzieś tutaj przy tych kierunkowskazach i tak dalej. Więc na to mógłbym narzekać. Hulajnoga przede wszystkim świetnie wygląda. Mi się bardzo podoba. Wygląda trochę tak cyberpunkowo, zwłaszcza ten wystający z tyłu stopień. Dodaje to, dodaje to atrakcyjności. Tak samo jak przednie koło. Tutaj mamy zintegrowany błotnik z tą górną częścią ramy, przez co koło przednie jest odsłonięte i bardzo mi się to podoba. Świetnie to wygląda. Natomiast z tyłu mamy ten błotnik i on, on niewiele robi. A przed wyjazdem wyczyściłem tutaj to miejsce do zera, było czyściutko i przejechałem ile teraz z siedem kilometrów. No i zobaczcie sobie, już się brud tutaj uzbierał. Oczywiście na nas raczej nie poleci to błoto, co jest spoko, ale chciałbym jeszcze, żeby tutaj może gdzieś był ten błotnik, żeby nie trzeba było myśleć o tym, aby ten amortyzator wyczyścić. Wygląd jest naprawdę bardzo, bardzo fajny. Strasznie mi się podoba ten sprzęt. Może dla mnie trochę za niski. Moim zdaniem najsłabszym elementem jest właśnie ta kierownica. Nie mówię tutaj o samym kokpicie, do niego zaraz przejdziemy, tylko o tym elemencie tutaj. Coś tu jest nie tak. Tu jest za luźno. Wszystkie naprawdę te śruby podokręcałem, posprawdzałem, a dalej się to wygina i psuje cały feeling z jazdy tym sprzętem, więc mam nadzieję, że Joyor w swoim następnym sprzęciku to poprawi.
A teraz przejdźmy sobie do kokpitu. Tutaj jest naprawdę fantastycznie. Przede wszystkim mamy piękne manetki. Mamy też bardzo przyjemną manetkę do przyspieszenia. Mogłem sobie ją ustawić w ten sposób, więc jak trzymam kierownicę tak o, podczas jazdy, to mam praktycznie całą dłonią ściśniętą kierownicę, więc jest to bardzo, bardzo stabilne. Niektóre hulajnogi mają ten przewód ciągnięty gdzieś tutaj do przodu, przez co on blokuje się o manetkę hamulca i to robi problem. Tutaj przewód jest wyciągnięty do boku, więc możemy sobie naprawdę fajnie ustawić tą manetkę. Jeśli chodzi o ekran, to jest on moim zdaniem przeciętny. Przy mocnym świetle czasami ciężko jest go odczytać. Tak jak teraz widzicie, jesteśmy w zacienionym miejscu. Jest tutaj raczej ciemno, bym powiedział. To widać na nim wszystko bardzo ładnie. Do hulajnogi dostajemy też akcesoria, na przykład taki bardzo fajny kluczyk do odkręcania i przykręcania wszystkich śrub, jakie mamy w hulajnodze. Dostajemy też komplet dętek. Tak, jedną dętkę dostajemy zapasową. W tej hulajnodze niestety, ale bateria jest niewyciągalna. Nie możemy sobie w żaden sposób nigdzie podnieść tego deka. Mamy tylko wejście na baterię i sama ładowarka jest lekka, więc bez problemu możemy ją sobie zapakować do plecaka i gdzieś tam w plenerze doładować sprzęt. Możemy podłączyć tutaj tylko jedną ładowarkę naraz, co przy tak dużej baterii sprawia, że czas ładowania jest dosyć długi. Postanowiłem wrzucić ją na podnośnik, <laughs> że tak powiem, mój prowizoryczny i sprawdzić, co się dzieje z kołami. Ale ta hulajnoga ma coś wyjątkowego, a to jest kontrola trakcji. Aktualnie mam załączony napęd na tył i przód, jest włączony bieg trzeci, mam nadzieję, że widać. No i zaczynamy. Okej, to w ogóle jestem zaszokowany, że free spin mamy aż siedemdziesiąt kilometrów na godzinę. Kurde. Zwróćcie uwagę na przednie koło zwłaszcza, co się z nim dzieje, kiedy odkręcę manetkę do końca. No naprawdę działa to bardzo fajnie. Mam nadzieję, że na mikrofonach będzie to fajnie słychać, ale na żywo jest super wrażenie. Przede wszystkim Inaczej się też ten napęd zachowuje, kiedy dodamy tylko trochę gazu. Na przykład kiedy tylko lekko ruszę manetką, to oba koła y, mam wrażenie, że kręcą się z taką samą prędkością, ale i tak silnik przedni słychać, jakby się dołączał nieco później. Tak jakby większa moc została na nim, y, znaczy miała być na nim dołączana nieco później. Więc tutaj naprawdę nie ma mowy o tym, abyśmy stracili trakcję na przednie koło, co w takim codziennym transporcie jest bardzo ważne. I ta hulajnoga dopiero zaczyna się rozkręcać, kiedy już faktycznie się poruszamy. To jest to rodzaj kontroli trakcji w hulajnodze, z czym się w ogóle wcześniej nie spotkałem. Jest to tym bardziej przy-, przydatne w mocnych hulajnogach, no i takich z napędem na dwa koła. <laughs> Teraz akurat mam naładowaną baterię do pełna po raz pierwszy w tej hulajnodze i zobaczymy, na co ją stać. Obecnie jadę sobie na drugim biegu. No i muszę przyznać, że jeździ się na niej bardzo spoko. Przede wszystkim jest taka lekka. Jest niewielka, ona jest trochę dla mnie za mała nawet. Jest teraz wyciągnięta kierownica maksymalnie do góry i no muszę być delikatnie schylony. Na pewno ręce mam tak skierowane ku dołu, a wobec czego to mam wrażenie, że jak ostrzej gdzieś bym tam zahamował, to bym wyleciał przez tą kierownicę, więc przy ostrym hamowaniu dupa do tyłu i robię coś takiego. No i tutaj właśnie też przy ostrym hamowaniu jest taka, moim zdaniem, taki największy minus tej hulajnogi, czyli mm, ja nie wiem, tam gdzieś przy mocowaniu tej, tego drążka od kierownicy coś tam jest takie, albo to się cała kierownica wygina, albo tam coś przy tym mocowaniu się wygina i nie jest to takie w stu procentach sztywne. Wobec czego mamy takie uczucie, jakby to się miało zaraz złamać. Oczywiście się nie złamie, no mam nadzieję przynajmniej, ale nie jest to przyjemne podczas jazdy na pewno. Czujemy, nie czujemy takiej pewności, jak jedziemy na tej hulajnodze, co jest dla mnie takie dosyć eliminujące jak na pojazd codzienny. O, muszę komuś zjechać. Ale to jest właściwie jeden z największych minusów, co prawda, ale myślę, że jeden z niewielu. <laughs> I właściwie ostatni, o którym chciałbym dzisiaj tutaj powiedzieć. No bo tak, mamy hamulce hydrauliczne. Nie są one jakieś potężne, ale wystarczają. Na razie jeżdżę sobie, jak widzicie, powoli, żeby skupić się na gadaniu, ale za chwilę jak wyrwiemy, bo w sumie nie wiem, czego się jeszcze spodziewać, bo do tej pory jeździłem na baterii tak w połowie naładowanej, a to <laughs> oznacza, że no hulajnoga jeszcze nie pokazała swojej pełnej mocy dla mnie, także jestem ciekawy, co się za chwilę wydarzy. No dobra, jadę sobie na dwójce, jak widzicie, nie mam przepustnicy, Otwartej do końca. Jesteśmy na drugim biegu, a na drugim biegu jedziemy maksymalnie, o, na pełnej baterii nawet trzydzieści dwa kilometry na godzinę, a nawet trzydzieści trzy. Pod lekką górkę i na szuterku. Ła. No to chyba nie odpalę tutaj biegu trzeciego. Chociaż mogę spróbować. Tu będzie trochę więcej widać. Spróbuję tu. Hop. Ua. pięćdziesiąt dwa. <laughs> Tutaj już nie widzę dołków dobrze, bo są cienie, mam założony kask z taką wielką szybą. W zasadzie to muszę go teraz zamknąć, bo kurde, o, dużo lepiej. Bo mi naleciały łzy od tej prędkości. <laughs> Trzeci bieg to jest taki tylko do jakiejś szalonej jazdy. Drugi bieg jest fajny. Więc mamy tutaj taki sterownik do zmiany biegów. Tutaj się też załącza światła. No i mamy też klakson. Dosyć głośny, na pewno z daleka będzie go dobrze słychać. Uuu, ale fajnie tu jest. Ładna pogoda, kurde, taka jesień, kolorów dużo. Po cichutku można sobie taką hulajnogą pojeździć, albo nawet poszaleć. Z tym, że widzicie, tutaj teraz jest taka, taki mokry asfalt. Nie padał deszcz, ale były takie przymrozki. No i to sprawiło, że może być ślisko i producent, producent, w ogóle producenci hulajnóg, zwłaszcza takich mocnych, nie zalecają jazdy w takich warunkach, czyli gdzie jest mokro, bo tutaj jest co prawda kontrola trakcji, ale to jest bardziej launch control <laughs> niż kontrola trakcji. Hulajnoga oczywiście nie ma pojęcia o tym, kiedy jej się koła uślizgują i w ogóle w żaden sposób na to nie reaguje, więc to nie jest do końca taka kontrola trakcji, tylko właśnie bym powiedział taki no, sztywny launch control, nie? No, było kilka takich sytuacji, że gdzieś jechałem na zakręcie i był taki piasek, miałem załączony napęd na tył i przód w hulajnodze, no i to przednie koło mi po prostu wyrwało, nie? Więc tak, trzeba uważać, żeby się nie położyć w takich warunkach. Teraz oczywiście jadę zdecydowanie za wolno, jak na możliwości tego terenu. Mógłbym tu spokojnie jechać szybciej, ale tak mi się po prostu lepiej gada i mogę wytłumaczyć moje wrażenia.
Propos ładowania, no ostatnio rozładowałem tą hulajnogę całkowicie do zera, to znaczy no była w stanie jeszcze mnie ciągnąć po jakiejś tam prostej drodze, ale żeby podjechać pod górę, no to już niestety nie. Więc no ładowałem ją praktycznie od zera do pełna i trwało to bardzo długo. Nie mierzyłem dokładnie ile godzin, ale z tego co pamiętam, to włączyłem o jedenastej jakoś rano, czyli przed południem, i gdzieś tak dopiero późnym wieczorem ją odłączyłem, kiedy na ładowarce była zielona lampka. No ale nie stałem tych wszystkich godzin tam przy tym urządzeniu i nie patrzyłem, kiedy się naładowało, prawda? Sam producent też zaleca, żeby nie zostawiać hulajnogi włączonej do ładowania na noc, o tym też warto pamiętać. Więc ładowałem ją przez dzień i kontrolowałem co tam godzinę, dwie, żeby zobaczyć, czy się naładowała. Więc tutaj naprawdę mamy dużą baterię, ale ta ładowarka też nie jest mocna. Tutaj jeszcze mamy taką niepewną drogę, o widzicie, gdzieś jakieś takie duże dziury są. A w ogóle taka prędkość, jak teraz jedziemy, jest dla mnie idealna, czyli jedziemy trzydzieści na godzinę, mam dużo czasu na reakcję. Ta droga nie jest mi jeszcze dobrze znana, więc tym bardziej wolę uważać. A poza tym ten problem z kierownicą, o którym wam mówiłem, nad którym myślę, że Joyor powinien popracować, bo naprawdę daje to takie no niezbyt fajne odczucia z jazdy przez to. Ogólnie ona jest lekka, jest taka pewna w manewrowaniu. Zawieszenie jest delikatnie twarde, ale pracuje i wybiera dobrze, co widzieliście wcześniej, jak jechałem po tym szuterku, nie? Wow, <laughs> ale fajnie. Ona mi się strasznie podoba, bo jest taka niepozorna. I... Ale fajnie wygląda, ma takie duże koła. Jest niepozorna. Nie na tyle, żebyśmy zaraz mieli brać to za zabawkę czy coś, bo jest spora. Naprawdę ludzie zwracają uwagę na wygląd tego sprzętu. Ale jest taka w manewrowaniu właśnie fajna, nie? Można ją łatwo gdzieś tam wygiąć, przechylić się czy coś. To jest spoko. Więc dojechaliśmy do jakiejś takiej drogi, powiedziałbym średnio równej, raczej takiej polnej. I też chciałem przetestować ten sprzęt w takich okolicach, bo jak widzicie, mamy tutaj amortyzację z tyłu i z przodu, no i szerokie kapcie dosyć, więc powinno się jeździć tutaj całkiem ok. A jeszcze nie jeździłem właśnie po takich terenach. Zobaczymy, jak się spisuje. Ustawiłem sobie na drugi bieg, więc ograniczenie do trzydziestu, ale nawet tyle nie mam ochoty na razie jechać. Więc tak, jest trochę korzeni, nie ma ogólnie hardkoru, jest trochę korzeni, teren jest delikatnie grząski, jest trochę dołków. No i zobaczmy.
Strasznie mi się podoba, jak działa tutaj mm, przyspieszenie. To znaczy w hulajnogach, które do tej pory testowałem, to to przyspieszenie było takie gwałtowne, takie raptowne, także wyrywało od razu. O, muszę się na chwilę zamknąć, bo mamy tutaj piach. Lekko ubity. O, kamienie. O, o, rzuciło. Dobra. Było manewrowania ciałem. Dodałem lekko gazu. Nie ma szans, żeby to się zatrzymało. Ma za dużo mocy. Zwłaszcza teraz przy tej baterii pełnej. Ale tak, responsywność jest taka delikatnie opóźniona, co mi akurat bardzo pasuje. Bo te silniki nie działają na pełnej mocy w momencie, kiedy tylko dźwignię przesuniemy w dół. One tak delikatnie reagują i mam trochę wrażenie, jakbym jeździł jakimś pojazdem spalinowym nawet, a nie elektrycznym, co jest mega dobre, bo teraz jadę sobie po wybojach i hulajnoga utrzymuje stałą prędkość, mimo że palec na dźwigni od przyspieszenia trochę mi tam się rusza, nie? Ale nie ma takiego wyrywania co chwilę, co jest zajebiste. Więc to jest też spoko opcja, że oni zrobili to w taki sposób wyważony i na drogę. Mam delikatnie mokre opony. <laughs> No nie zrywa właśnie. To, to jest dobre. Nie pochwalimy się przed kolegami, że spalimy kapciocha, ale z drugiej strony będziemy... Zaoszczędzimy trochę na oponach, wydaje mi się. Bo wszystkie hulajnogi, które do tej pory testowałem, jak dałeś tą dźwignię do końca, one zawsze zrywały yy, przyczepność. Co jest fajne, jak przejedziesz sobie te kilka kilometrów, bo wow, mam mocną hulajnogę, ale w rzeczywistości no, twoja dźwignia jest jakby bezpośrednio połączona z tym silnikiem i podaje mu za każdym razem ten pełny moment obrotowy, co na dłuższą metę nie jest takie fajne. No, lepiej chyba właśnie sobie jeździć hulajnogą, która jest dopracowana pod tym względem. I myślę, że też oglądałem recenzje innych testerów i chyba nikt nie zwrócił uwagi na tą rzecz. Wszyscy patrzyli tylko na to przyspieszenie, tam e, może zawieszenie, no i te wady takie, o których też wspominałem. Ale nikt nie mówił o... Wydaje mi się, że nikt nie mówił o tym, jak sprzęt sobie radzi z tą mocą, nie? Jak rozkłada ją na części pierwsze podczas przyspieszania, co jest zajebiste. To już tu niektóre, niektóre nierówności znam i właśnie można sobie delikatnie wyskoczyć na nich.
Uuu. <laughs> Ekstra. No dobra, zaraz wyjedziemy sobie na prostą i let's go. To było dość imponujące, trzeba przyznać, bo tutaj droga była nierówna, są takie kolejny i w ogóle jakieś wyboje takie dziwne, a ta hulajnoga to po prostu zjadała. Oczywiście wszystko czułem na kierownicy, że tam coś tam może delikatnie wyrywa, ale nie na tyle, żeby to była jazda taka niepewna i niekomfortowa. Więc kurde, naprawdę fajnie to działa. Ciekawe, jakby było na równym asfalcie.
Wiem, że to zabrzmi trochę nudno, ale te urządzenia to nie jest żart, one są naprawdę solidne. Mam tu na myśli hulajnogi elektryczne. Wiele osób się z nich śmieje i myśli, że o, to są takie sprzęty dla jakichś, nie wiem, gówniarzy i tak dalej, ale one mogą dawać dużo frajdy, ale mogą też narobić dużo krzywdy, jak się je nieodpowiednio używa, więc pamiętajcie, żeby zaopatrzyć się w jakiś kask. Ja mam taki, żeby chronił szczękę, całą głowę. To jest kask rowerowy, możecie sobie go też kupić, a możecie kupić sobie obojętnie jaki inny chcecie. To jest podstawa, kask to podstawa, żeby chronić głowę, ale przydadzą się też ochroniacze.